Wiesz co, przywołaj cię proszę do tej przestrzeni, gdzie jesteś, tą kobietę, która jest koło domu. Kto to jest?
To jest taka starsza pani, nawet powiedziała trochę, to jest coś związane, a nawet nie wiem, czy nie z szeptuchą jakąś, bo ona tak zasuwa naokoło tego domu, po prostokącie, po całej takiej działce na ten.
Mhm. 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 To. Mhm.
Starsza pani w siwych włosach.
Dobra, a weź zobacz jeszcze. Przywołaj mamę, proszę cię, do tej przestrzeni.
Bo ona jakieś jajka rozkłada, nie wiem, o co chodzi. W każdym rogu rozkłada jajka.
Mhm. A no dobra, jeżeli widzisz, że rozkłada jajka, to z mamą poczekamy. Zatrzymaj ją i proszę cię, powiedz, dlaczego, zapytaj się jej, dlaczego rozkłada jajka.
To jest na wszelkie uroki.
Mhm, czyli zabezpiecza ten dom.
Mhm.
Mhm. A zobacz, czy to zabezpieczenie działa w dalszym czasie, od momentu, kiedy ona je tam zostawia.
Nie.
Mhm. Dlaczego nie?
Bo jest przerwana nitka, wiesz?
Mhm.
Bo jak idzie po prostokącie, w każdym rogu są te jajka, to tutaj jest tak jakby furtka, tak bym to nazwała, która przerywa tą,
Czyli mała przebudowa po prostu.
tak, przerywa tak jakby całe to połączenie, które tam było.
Mhm.
No.
A zobacz, dlaczego ta pani jeszcze jest przy tym domu, dlaczego ona tak chodzi.
Bo ona ma taką silną potrzebę ochrony tego domu, bo to było jej gospodarstwo.
Mhm. No dobrze. Pokaż proszę pani, że ten dom ma już innego właściciela.
I że teraz aktualny właściciel zajmie się domem i zajmuje się domem.
Ale to jest taka, nazwijmy to, żywotna pani.
Trudno.
<laughs> No, taka żywotna pani. O Jezu. Ale to jest, żeby żywotna, jak powiedziałam słowo żywotna i od razu mi przyszła, skąd ona czerpie.
Mhm.
Wiadomo, z kogo czerpie.
No, wiadomo.
No, i ona ma takie bardzo silne poczucie, że własności, że to jest jej.
Mhm. To pokaż jej po prostu, że nie żyje. Pokaż jej to w przestrzeni, że żyje tam już inna osoba w tym domu i się opiekuje jej domem. I to, że ona tego pilnuje i strzeże i traktuje go jako swoją własność, nie pozwala opiekować się nowemu właścicielowi. Przeszkadza wręcz w tym, co prowadzi do niedbania,
Mhm.
niemożności wykonania jakiejś czynności, bo ciągle jej przeszkadza.
Ona, <clears throat> pokazałam jej, jak umarła, to jest postać taka na łóżku, zamkniętymi oczami i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Przygląda się z zaciekawieniem tej swojej postaci jako ciału, które zmarło.
Mhm.
Ale tak jakby do niej nie docierało to, że to jest ona, tylko zastanawiam się, dlaczego demencja?
Może być.
Pewien rodzaj wyparcia, że tak jakby miała...
Tak jakby to była nie ona.
Tak, tak jakby to była nie ona. Właśnie patrzy jak na obrazek, a nie jako na siebie.
Mhm. Dobrze.